Poczet sztandarowy rodziców uczniów Szkoły Podstawowej numer jeden imienia Wojska Polskiego w Porębie do przekazania sztandaru wystąp.
Proszę przewodniczącego Rady Rodziców, pana Adama Wodzińskiego, o przekazanie sztandaru.
Pani Dyrektor, w imieniu rodziców przekazuję ten sztandar Szkole Podstawowej numer jeden imienia Wojska Polskiego w Porębie jako symbol tradycji patriotycznych i szacunku dla człowieka, pamięci polskiego oręża, hartu ducha i tych wartości, które stanowią fundament pracy wychowawczej oraz wspólnych dążeń rodziców i nauczycieli.
Przyjmując ten sztandar, wyrażam serdeczne podziękowanie za tak cenny dar. Pragnę zapewnić, że jest on symbolem wartości, które są i będą fundamentem pracy wychowawczej naszej szkoły.
Teraz nastąpi przekazanie sztandaru uczniom.
Poczet sztandarowy Szkoły Podstawowej numer jeden imienia Wojska Polskiego w Porębie do przejęcia sztandaru wystąp.
Drodzy uczniowie, przekazuję sztandar w wasze ręce. Niech prowadzi was ku lepszej przyszłości. Niech zawsze będzie dla was symbolem godności i powinności uczniowskiej. Strzeżcie jego honoru i dobrego imienia szkoły.
My, uczniowie Szkoły Podstawowej numer jeden imienia Wojska Polskiego w Porębie, przyjmując ten sztandar, przyrzekamy otaczać go czcią i dbać o to, aby właściwym postępowaniem i rzetelną nauką dbać o dobre imię szkoły, naszej miejscowości i naszej ojczyzny.
Spocznij.
W obecności szanownych gości i społeczności Szkoły Podstawowej numer jeden imienia Wojska Polskiego w Porębie przedstawiciele społeczności uczniowskiej złożą ślubowanie na otrzymany sztandar. Proszę o wystąpienie do ślubowania przewodniczących klas, samorządu uczniowskiego oraz harcerzy.
Baczność. Do ślubowania.
My, uczniowie Szkoły Podstawowej numer jeden imienia Wojska Polskiego w Porębie, w obecności naszych rodziców, nauczycieli i zaproszonych gości, naszej Ojczyźnie, Rzeczypospolitej Polskiej, patronowi i Tobie, szkoło, uroczyście ślubujemy uczciwą nauką i pracą służyć prawdzie, sprawiedliwości i pokojowi. Ślubujemy. Wyrabiać w sobie silną wolę i koleżeństwo, uczynność, odwagę i prawdomówność. Ślubujemy. Strzec honoru i dobrego imienia naszej szkoły. Ślubujemy. Z młodzieńczym zapałem i wiarą wytrwania pod tym sztandarem jednoczyć wysiłki dla dobra szkoły, miasta i ojczyzny. Ślubujemy.
Po ślubowaniu. Delegacje uczniowskie po ślubowaniu do szyku wstąp. Sztandar do prezentacji.
Sztandar Szkoły Podstawowej numer jeden w Porębie imienia Wojska Polskiego ma kształt kwadratu o wymiarach sto na sto centymetrów. Wykonany jest z dwustronnie haftowanej tkaniny z frędzlami koloru złotego o długości sześciu centymetrów. Sztandar umieszczony jest na drzewcu zwieńczonym głowicą w formie metalowej figurki orła w koronie. Drzewce sztandaru, dwudzielne, o długości dwieście dwadzieścia centymetrów są wykonane z jasnego drewna i połączone tuleją ze złotego metalu. Prawa strona sztandaru jest koloru czerwonego. W środkowej jego części znajduje się godło Rzeczpospolitej Polskiej, biały orzeł z głową ozdobioną złotą koroną zwróconą w prawo. Dziób i szpony również mają złotą barwę. Rozpostarte skrzydła symbolizują dążenie najwyższego lotu, gotowość do pokonywania przeszkód i trudności. Są to cele, do których pod kierunkiem nauczycieli zmierzają nasi uczniowie. Lewa strona sztandaru ma kolor niebieski. W środkowej części, w konturze Polski, znajdują się nakrycia głowy polskich formacji wojskowych na przestrzeni dziejów, symbolicznie odzwierciedlająca patrona naszej szkoły, Wojsko Polskie. Wokół niego złotą nicią wyhaftowano nazwę szkoły, Szkoła Podstawowa numer jeden imienia Wojska Polskiego w Porębie.
Po prezentacji poczet sztandarowy stąp. Spocznij. Proszę wszystkich o zajęcie miejsc.